Piątek, piąteczek, piątunio, znowu! A jak piątek, to co? Nie tylko weekendu początek, ale też New Music Friday. No dzisiaj obrodziło w premiery, bo widzę, że wyszedł i nowy Problem, i epka Tedego z dissami na Mesa, i wreszcie nowy album Mesa, którego trochę boję się odpalić, ale z poczucia dziennikarskiego, bo kiedyś byłem dziennikarzem, nawet muzycznym przez moment, yy, dziennikarskiego obowiązku pewnie sprawdzę, ale słuchajcie, ja najbardziej czekam chyba na nowy album Dave'a, zajebistego rapera z Wielkiej Brytanii, i to, to myślę, że to będzie totalny sztos, zwłaszcza że tam na e, liście featuringu widziałem i Jamesa Blake'a, i Kano, więc i Jima Legacy, więc e, zapowiada się gruba płyta. Natomiast w aucie tradycyjnie zaczynam od przeglądu e, premier, od e, radaru premier, którego polecam i Spotify, i lecimy, co tam mamy?
Wślizguję się na kwadrat, kiedy śpisz, jest piąta nad ranem.
Problem! To jedziemy.
Jest poniedziałek, a nie odebrane błyszczą.
Nie no, ale ten Tede to jest dobry wariat, no. Cała epka disów na Mesa. Kurde. Posłuchajcie tego, bo jest, jest moc. Ma, kurde, ogień w sobie Jacek.
Dziwko, kim ty kurwa jesteś? Mesem? Słuchaj, mam na ciebie cipko prezent. Serio, chcesz tydzień ze mną na kawałki?
Dobrze leci.
Daj beat, polecę jak Schmidt po
Tede potrafi nawijać. Wciąż to ma, kurde, pięć dych prawie na karku.
Plany mam niezłe.
Ale chłop daje radę.
Jest.
Nie no, dobra, no Mes coś tam jeszcze potrafi nawinąć.
A tylko nie chcesz przytulić zjebie. Co taki zajęty? Krowy show biznesu, nie ma świętych.
Gdyby tego trochę mniej śpiewał, a więcej rapował, to byłoby zajebiście. Dobra, wszystko fajnie, T D, T D, ale Frosti wydał nowy kawałek, a Frosti to jest aktualnie mój naprawdę jeden z topowych polskich raperów. Jak nie ulubiony, to na pewno jeden z trójki ulubionych. Daje radę chłopak, słuchajcie.
Suko, jestem trapą, szmaty komentują swejką. Większe saldo, mniejsze saldo, dziwko cały berło.
Dobrze leci chłopak. O panie, a se zafundowałem przedweekendowe kombo dzisiaj. Kurde, powiem wam, że grubo. E, najpierw sam poćwiczyłem na maszynach e, trening brzucha, A B S. Potem poszedłem do Wadima na trening obwodowy, było bardzo fajnie, mo- mocno na ręce. To potem dla równowagi poszedłem e, zrobić drugie podejście do indoor cycling, tym razem w wersji Tabata. I powiem wam, że było dużo lepiej niż za pierwszym razem. Dużo fajniej, nie było triggerujących obrazków, były fajne wykresy, była fajna prowadząca. A na koniec już tak zupełnie jako takie rozbieganie po rowerze i trochę jak w treningu triatlonowym zakładki. Yy, Krótki bieg na bieżni, tam trzy godzinki na siłce odhaczone. Można zacząć weekend.